Witajcie wszyscy. W końcu zebrałem się w sobie, żeby zacząć nagrywać tę serię. Dziś będziemy z wami próbować zarobić na samochód. Do tego muszę z wami zarobić czterysta trzydzieści dwa tysiące złotych, a dokładnie sto dwadzieścia tysięcy dolarów. E, czyli mam teraz na koncie siedem tysięcy złotych i postaram się zarobić jak najszybciej, dosłownie w parę odcinków, na ten samochód za pomocą mojego bota handlowego, który mam na kanale Telegram w opisie pod tym filmem. Miłego oglądania. Tak, zaczynać będziemy początkowo od dwóch tysięcy złotych, pewnie wchodząc w transakcję i dziś musimy z wami zrobić choćby, choćby trzydzieści tysięcy złotych, tak myślę. trzydzieści tysięcy złotych choćby dziś musimy z wami osiągnąć i dalej nabierać tempa i coraz szybciej rozwijać nasz bilans, bo sumę musimy zrobić niemałą. Ale w pierwszej serii choćby postaramy się do trzydziestu dojść. Zobaczmy jeszcze na koniec, jak szybko będziemy z wami iść. Weźmy trzy tysiące złotych i wybierzmy dowolną parę walutową. Niech będzie nawet ta. Wchodzimy z wami do bota handlowego, klikamy szukaj pary walutowej, następnie klikamy pary walutowe i wybieramy tę parę walutową, którą już wcześniej z wami wybraliśmy. I jedna minuta, my naciskamy, więc jedna minutka. Bot teraz analizuje i podaje nam transakcję na jedną minutę spadku. Ustawiamy na jedną minutę spadku za trzy tysiące złotych i czekamy, aż nasz sygnał się zamknie. Czyli bot potrafi sam analizować, zna analizę techniczną, zna smart money, potrafi to wszystko pięknie analizować. Można nawet tak rywalizować z czołowymi traderami, ponieważ mają emocje, czyli człowiek może popełniać błędy, może się gdzieś jakoś pomylić i to jest absolutnie normalne. Musimy też rozumieć, że bot handlowy ma dostęp do wskaźników, do bazy wiedzy smart money, analizy technicznej i zero emocji. Dlatego bot często zawiera transakcje znacznie lepiej niż traderzy, którzy zajmują się tym być może całe życie. Dlatego w pełni ufam mojemu botowi handlowemu. Zostało dwadzieścia sekund. Jeśli tej transakcji nie zamkniemy, od razu pójdę wa bank. Będzie oczywiście interesujące, jeśli ostatecznie będę na minusie. Zróbmy od razu tak samo, po prostu poczekajmy, aż bot wyda nam nowy sygnał. Bot sam musi go wydać. Zostały trzy sekundy. Jeśli bot nic nie wskaże, przejdziemy na inną parę. Więc co bot pokaże? Nic nie pokazał. Dlatego, dlatego wybieramy szukaj pary walutowej, słowa para walutowa i ponownie to samo. dwie trzy minuty czekamy, aż bot wyśle sygnał. Bot dał na wzrost na minutę. W każdym razie, jeśli teraz zyskamy, będziemy na plusie nawet z wcześniejszą stratą. U nas już będzie minimalny plus i w efekcie zawsze będę tak kalkulować transakcję, żeby następna. Jeśli weźmiemy plus, to będzie super, to będziemy mieć dodatni bilans. Dlatego my z Państwem czekamy. Zostało czterdzieści sekund i myślę, że powinniśmy z Wami wziąć zyskowną transakcję, to znaczy, bo bot może wydać dwie straty pod rząd, tylko jeśli rynek jest nierealnie zmienny, jeśli naprawdę teraz są bardzo silne wiadomości, które mogą bezpośrednio, e, wpływać na cenę rynku.
Chociaż, jak rozumiecie, to znaczy w porównaniu z kryptowalutami lub akcjami, wolumeny obrotów rynków walutowych są w rzeczywistości znacznie wyższe i dlatego wpływanie na właśnie rynek walutowy jest znacznie trudniejsze niż na inne rzeczy, którymi można handlować. Zostało, chłopaki, tylko pięć sekund i myślę, że musimy teraz z wami zgarnąć ten plus i pójdziemy dalej. Jedna sekunda. Zabieramy z wami zyskowną transakcję. osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem złotych już z wami zarobiliśmy i dalej możemy wchodzić na tę samą kwotę, czyli na cztery tysiące złotych. Wybierzmy z wami następną parę walutową. Niech to będzie nawet, wybieramy E U V U S D. Wybieramy parę walutową, przewijamy dalej, wybieramy tę walutę, którą wybraliśmy. Jedna minuta, więc teraz bot analizuje całą parę walutową i wchodzimy na jedną minutę na spadek za cztery tysiące trzysta sześć złotych. Wydaje mi się, że jeśli w takim tempie będziemy zgarniać plusy w sumie i tak szybko, ale myślę, że już nie będziemy musieli wchodzić w minus, będziemy od razu zamykać transakcję z zyskiem, więc hej, w takim razie będziemy poruszać się znacznie szybciej i być może nawet zrobimy, e, ponad trzydzieści tysięcy złotych za jedno wideo, ale taki jest nasz początkowy cel. Jeśli zobaczę, że idzie ciężko, to w zasadzie myślę, e, dojdziemy do trzydziestu tysięcy i na tym poprzestaniemy. Więc czekamy. Zostało dwadzieścia pięć sekund. Przewińmy ten moment i wrócimy, gdy już zdobędziemy plusa. Więc, e, mamy z wami plus. Słuchajcie, to jest po prostu super, czyli zgarniamy kolejną plusową transakcję. Teraz program to przetwarza. Otrzymaliśmy osiem tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem złotych. Nasz bilans to już dwanaście tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Nieźle nam idzie, chłopaki. Mogę już nawet kupić bardzo tani samochód z lat dziewięćdziesiątych. Dobrze, chłopaki, idziemy dalej. Myślę, że można już zwiększać kwotę naszej transakcji. Następnym razem wejdziemy na sześć tysięcy złotych i tak powoli, powoli będziemy iść. Jeśli są chłopaki, którzy naprawdę chcieliby nauczyć się handlować, mam absolutnie darmową społeczność. To bot handlowy, który tak po prostu daje nam zyski. Jest on dostępny absolutnie za darmo dla każdej osoby, która subskrybuje moją społeczność, dlatego poniżej będzie link, nie zapomnij o tym i możesz z naszymi ludźmi również się rozwijać i zawierać transakcje. A my idziemy do następnej pary walutowej. Więc wciąż analizują naszą transakcję. dwie trzy minuty i otrzymamy sygnał na spadek na minutę. Wchodzimy z wami na sześć tysięcy na jedną minutę na spadek. Myślę, że w zasadzie można by nawet wchodzić w większe sumy, ponieważ dla mnie ta suma jest teraz nieznaczna i rozumiem, że w zasadzie mógłbym wejść na, nawet na wyższą kwotę, bo kiedy handluję dziesiątkami tysięcy dolarów, wtedy w pełni przestrzegam zasad zarządzania kapitałem, ryzykiem i tak dalej. Kiedy handlujemy z tobą w zasadzie za sumy, za które możesz kupić bardzo stary, zardzewiały samochód, to tak naprawdę mam wystarczająco odwagi, by wchodzić w wyższe kwoty i nie bać się, że mogę być na minusie.
Oczywiście, jeśli to wasze wszystkie pieniądze, to lepiej przestrzegać money managementu i zasad, jak rozdzielić depozyt, o czym mówiłem w społeczności. Więc jeśli cię to interesuje, możesz dołączyć, to wszystko przestudiować i rozwijać się z nami. A my czekamy. Zostało dziesięć sekund, na razie wybiliśmy się w górę, ale gwałtownie spadamy. Zostało tylko pięć sekund. W rzeczywistości tu emocje posy już mogą się pojawić, ponieważ bot analizuje wszystko poprawnie, ale sam rynek może być czasem aż tak agresywny. jedenaście tysięcy czterysta złotych teraz zabieramy z tej transakcji i idziemy dalej. Teraz zwiększamy kwotę transakcji do dziesięciu tysięcy złotych i wracamy z wami do bota handlowego. Naciskam start, naciskam szukaj pary walutowej, pary walutowe i wybierzmy z wami następną parę walutową. Po prostu klikamy na listę i wybieramy dowolną, która może nam się spodobać. Wybraliśmy parę walutową, teraz kwota transakcji wyniesie dziesięć tysięcy złotych i wchodzimy do bota handlowego, wpisujemy wyszukiwanie, para walutowa i wybieramy tę parę walutową, której potrzebujemy. Na jedną minutę wybieramy dwie trzy minuty. Bot teraz analizuje, co trzeba i my z wami wchodzimy na minutę na wzrost za dziesięć tysięcy złotych. A tak, nie trzeba nam nic uzupełniać, po prostu czekamy. Zostaje pięćdziesiąt sekund. Wielu z was może mi powiedzieć, no Dania, słyszałem, żeby zarabiać na tradingu, trzeba być geniuszem, uczyć się latami, zdobywać praktykę, tylko wtedy się uda. Ale to no tak właśnie było, nie? A gdy zaczynałem, wszystko było bardzo trudne i nawet gdy to wszystko studiowałem, zdobywałem praktykę, nie wiedziałem, czy kiedykolwiek w końcu uda mi się zarabiać w tej dziedzinie. Ale y, teraz wszystko jest dużo prostsze. Po pierwsze, macie cały materiał, który wam potrzebny do nauki. A po drugie, możecie ćwiczyć na sygnałach, które ja podaję. I co więcej, że wydaję sygnały, w które sam wchodzę ze swoimi subskrybentami, ja jeszcze każdy sygnał w pełni wyjaśniam osobno na piśmie, żeby chłopaki zrozumieli, dlaczego tam wchodzimy. Również ten bot handlowy, który może wam wydawać sygnały dwadzieścia cztery na siedem. I to bardzo upraszcza samo zadanie. I widzicie teraz, jakie on wyniki daje. Zabieramy z wami kolejny plus na dziewiętnaście tysięcy dwieście złotych. Nasze saldo to już dwadzieścia sześć tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć złotych. Wejdźmy z wami na dwanaście tysięcy w transakcję, a otrzymamy dwadzieścia trzy tysiące złotych, jeśli teraz z wami wyjdziemy na plus. Wybierzmy z wami parę walutową. Ok, wybraliśmy nową parę walutową i będziemy wchodzić w transakcję za dwanaście tysięcy złotych. Wchodzimy do bota handlowego, klikamy szukaj, wybieramy pary walutowe i wybierzemy dokładnie tę, której potrzebujemy. Znajduje się na samym końcu. Przewijamy, klikamy na nią, ustawiamy jedną minutę i czekamy, aż bot w pełni przeanalizuje analizę techniczną, smart money i wiadomości. Wchodzimy na wzrost na dwanaście tysięcy złotych teraz w górę, chłopaki, i czekamy, co z tego wyjdzie, co z tego wyniknie, jaki będzie nasz ostateczny rezultat. Zostaje pięćdziesiąt sekund. Od razu wyrywamy się w górę i myślę, że transakcja powinna być na plusie, bo widzicie od razu to odbicie, które nam się pojawiło. Bot w pełni przewidział, że przebijemy poziom oporu i będziemy dalej rosnąć. Co więcej, wychodziliśmy z wyprzedania według wskaźnika R S I. Dlatego myślę, że wszystko powinno pójść idealnie i powinniśmy zgarnąć zysk. Czekamy na zamknięcie, zostało dwadzieścia sekund.
Zabieramy dwadzieścia trzy tysiące czterdzieści złotych. Nasz bilans to trzydzieści siedem tysięcy osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych. W efekcie jesteśmy na plusie o trzydzieści tysięcy złotych, dokładnie tak jak planowaliśmy. I dlatego jesteśmy już praktycznie w połowie drogi. Mamy już bilans dziesięć tysięcy dolarów. Musimy go zwiększyć jeszcze dwanaście razy, żebyście zrozumieli, żebym kupił ten samochód, który chcę. Jeśli ciekawi Was, co to będzie za maszyna, pokażę ją na Telegramie. Więcej treści zawsze tam znajdziecie, więc wpadajcie, link w opisie pod filmem. Ja, ja lecę.